Poznawanie dobrych opowieści jest niczym rozbijanie obozu na peryferiach rzeczywistości. Pozwalają nam oddalić się od codzienności i odpocząć. Nie wywołują jednak poczucia alienacji, nie odrywają na stałe od tego, co realne. Czynią nas jedynie tymczasowo nieobecnymi. A co najważniejsze, sprawiają, że wracamy nie do końca tacy sami. Mamy ze sobą coś więcej. Wzorce rozwiązań problemów, nową ideę lub na nowo uporządkowaną część naszego wnętrza. Sprawiają, że mechanizm naszej wyobraźni staje się świeżo naoliwiony i gotowy do pracy, a czasem wręcz przypominają nam, że w ogóle nim dysponujemy. Dlatego dziś, na przykładzie niekończącej się opowieści, zastanowimy się, po co dzieciom, ale również i dorosłym potrzebne są fantazje, marzenia i sny. Odcinek zawiera spoilery z filmu Niekończąca się opowieść. Dziesięcioletni Bastian przeżywa stratę matki. Zdaje się być nieobecny, zamyślony, ma problemy z nauką oraz kłopoty z rówieśnikami, którzy znęcają się nad nim i okradają go z pieniędzy. W efekcie bohatera niekończącej się opowieści poznajemy na życiowym etapie szeroko zakrojonej ucieczki. Zarówno tej dosłownej, gdy szkolny gang usiłuje wrzucić go do śmietnika, oraz emocjonalnej, do której nakłania go świat dorosłych z czołowym reprezentantem w postaci ojca. Gdy chłopiec wspomina mu o tym, że kolejny raz śnił o zmarłej matce, słyszy w odpowiedzi: rozumiem, synku, ale musimy żyć dalej. To, że otwiera się i próbuje podzielić się swoimi wewnętrznymi konfliktami, nie staje się preludium do zainteresowania ze strony dorosłego, ale do dydaktycznej pogadanki o wywiązywaniu się z obowiązków, zaniedbywaniu szkoły oraz o tym, że, jak stwierdza ojciec, Bastian powinien twardo stąpać po ziemi. To przykład sytuacji, w której otoczenie nieświadomie neguje przeżycia dziecka, w niezamierzony sposób odbiera mu możliwość zakomunikowania tego, co przeżywa, kierując się opacznie rozumianą dobrą wolą. Duszenie w sobie emocji, wypieranie wewnętrznych konfliktów oraz eliminowanie pragnień nieprzystających do zewnętrznych oczekiwań to właśnie ten rodzaj pojmowanej w skrzywiony sposób dojrzałości, do której nakłaniany jest bohater. Film subtelnie zarysowuje nie wprost żałobę przeżywaną przez dziecko. Prowokowany Bastian faktycznie dystansuje się do swoich uczuć, ucieka w obojętność i bezczynność, a przez to nie przepracowuje swojego żalu i gniewu. Gdy kolejny raz ucieka przed znajomymi łobuzami, trafia do antykwariatu, gdzie czeka na niego tajemnicza, intrygująco wyglądająca księga. Jako wprawiony czytelnik postanawia ją pożyczyć i zaszywa się z lekturą na strychu szkoły. Początkowo jest tylko obserwatorem historii toczącej się na kolejnych stronach, szybko jednak odkrywamy, że łączy go z nią coś więcej. Oto krainie fantazji grozi zagłada, ponieważ unicestwia ją nicość, ukazana jako postępujący żywioł. Krainy wysyłają swoje poselstwa, by dowiedzieć się, jak temu zaradzić. Potrzebna jest pomoc wybrańca, którym okazuje się być ktoś, kto mógłby być rówieśnikiem Bastiana, łowca imieniem Artreju. Początkowo przedstawiciel cesarzowej chce go odesłać, widzi w nim jedynie dziecko, dla którego nie ma miejsca w tej historii. To pierwsze chwile, gdy Bastian może utożsamić się z bohaterem czytanej przez niego opowieści.
Obaj próbują wyciągnąć po coś dłoń, ale na wstępie słyszą komunikat w rodzaju: jesteś mały, niepoważny, jesteś tylko dzieckiem, zajmij się swoimi sprawami. Atreyu zna jednak swoją wartość, potrafi być butny i wyzywający, ma cechy, które warto spróbować naśladować. W efekcie dostaje szansę. Gdy pyta o rady, jedyne co słyszy to: musisz iść sam, musisz zostawić całą swoją broń, to będzie bardzo niebezpieczne. Dzięki temu Atreyu jako postać nabiera archetypicznego wymiaru podróżnika, tułacza. Słowa, które słyszy, równie dobrze można by otrzymać jako odpowiedź na pytanie, co mam zrobić ze swoim życiem. To, że ma zostawić swoją broń, jest w wymiarze symbolicznym zrzeknięciem się naszego bronienia się przed nieznanym. Jeśli boimy się podejmować decyzje, eksplorować, naszą bronią jest logika produkująca argumenty i racjonalizacje nakłaniające, by tego zaniechać. Aby odważyć się coś zrobić, trzeba je wtedy zignorować, dać się z nich rozbroić. Jednym z etapów podróży Atreyu są bagna smutku, które ukazują, jak uśmiercające jest poddanie się, zaprzestanie wysiłków. Przerażony koń głównego bohatera dosłownie bezczynnie topi się i znika w błocie, wessany przez swój smutek i zmęczenie. To moment, w którym warto podkreślić, że wyobraźnia pozwala nam czasem projektować nowe źródła nadziei. To dzięki marzeniom potrafimy wyobrażać sobie przyszłość jako dobre miejsce i czas. O realnym życiu można wtedy fantazjować z gracją opowiadacza bajek, ale nie ma w tym wtedy nic z samooszukiwania się lub uciekania przed rzeczywistością. Wręcz przeciwnie, do niektórych ludzi, sytuacji i rzeczy docieramy właśnie dlatego, że wcześniej fantazjowaliśmy o takiej możliwości. Atreyu nie zostaje pochłonięty przez bagno, ponieważ nie poddaje się i wciąż myśli o tym, co czeka na niego za horyzontem. Chce wypełnić swoją misję i nawet strata wiernego towarzysza nie pogrąża go w śmiercionośnym smutku. Znów jest bliski czytelnikowi. Traci kogoś bardzo ważnego, opłakuje go, ale jednocześnie jest kimś, z pomocą kogo Bastian może modelować nieustępliwość i niepoddawanie się. Znój i trud książkowej postaci są czymś w pewien sposób realnym i pouczającym, ponieważ uczucia, które wzbudza w nim lektura, są prawdziwe. Może do nich w każdej chwili wrócić i wyciągnąć z nich lekcje. Gdy przeraża go burza i ciemność, stwierdza później: nie, Atreyu nie poddałby się teraz. Co ciekawe, w fabule samej książki trudy przeżywane przez Atreyu okazują się sposobem na nawiązanie kontaktu z kimś spoza krainy fantazji, z czytającym o nim chłopcem. Bezsłownym dialogiem, jaki się między nimi zawiązuje, jest samo utożsamianie się z tym, co przeżywa druga strona. Jak tłumaczy to później Atreyu cesarzowa, on cierpiał razem z tobą, przeszedł z tobą to wszystko, co przeżyłeś. Co sugeruje, że opowieści, choć oderwane od naszej rzeczywistości, mogą być drogowskazem, gdy się w tej rzeczywistości zagubimy. Mogą być również uniwersalną mapą naszego wnętrza.
W trakcie rozwijania się historii dowiadujemy się, że pożerająca fantazję nicość wynika z tracenia przez ludzi wyobraźni. Skoro ludzie tracą wyobraźnię i nie poznają opowieści, to tak jakby przestało działać jedno z praw fizyki, które utrzymuje świat przedstawiony w ryzach. Potrzebny jest ktoś, kto zapozna się z historią, przeżyje ją oraz umieści w niej cząstkę siebie. Dzięki temu historie są żywe i ma to dosłowne, uniwersalne przełożenie na rzeczywistość. Frodo dociera z pierścieniem do góry przeznaczenia, dopóki jest ktoś, kto chce ten proces obserwować. Ktoś, kto pamięta tę historię, myśli o niej i chce ją przekazać innym. Roland Deschain potrzebuje nas, by mogła trwać jego wędrówka w kierunku Mrocznej Wieży. Bez towarzystwa czytelnika natychmiast zatrzymuje się w miejscu, zamiera, przestaje być postacią, z którą człowiek ma relację i spłaszcza się do powierzchni strony. Bez uwagi czytelnika to tylko zlepek liter na papierze, który zżółknie kiedyś w przesypującym się stosie makulatury. W ten sposób historię oraz niesiony przez nie przekaz dopada rozpad porównywalny z apokalipsą. I z jednej strony jest to proces naturalny, kultura zawsze jest w ruchu i zawsze coś w ramach niej zarówno przemija, jak i objawia się. Z drugiej jednak strony istnieją opowieści oraz motywy tak immanentne dla kondycji psychicznej i moralnej społeczeństw, że kompletne wyparcie ich ze świadomości kulturowej mogłoby być równoznaczne z upadkiem danej kultury. W przypadku niekończącej się opowieści takim istotnym wątkiem jest temat wyobraźni. Atreju dowiaduje się najwięcej na temat fantazji podczas rozmowy z głównym antagonistą, mrocznym wilkiem imieniem Gmork, który w trakcie ich ostatniego spotkania mówi: fantazja nie ma granic. To nieprawda, kłamiesz. Głupcze, czy niczego nie wiesz o fantazji? To świat ludzkich wyobrażeń. Każda część, każda istota jest elementem, częścią snów i nadziei ludzkości. Dlatego nie ma granic. Dlaczego więc fantazja umiera? Gdyż ludzie zaczęli tracić nadzieję i zapominają o swoich snach. Dlatego nicość rośnie w siłę. Czym jest nicość? To pustka, która po tym pozostaje, jak rozpacz, która niszczy nasz świat. A ja próbowałem jej w tym pomóc. Dlaczego? Bo ludźmi, którzy nie mają nadziei, łatwo można sterować, a ten, kto ich kontroluje, ma władzę. Dzięki temu niekończąca się opowieść przedstawia też kluczową rolę fantazji i marzeń w życiu dorosłych i kształtowanej przez nich sfery publicznej, nakreślając jeden z czynników decydujących o tym, na ile skuteczne są wszelkie formy naocznych lub utajonych dyktatur. Potwierdzają to zarówno fakty historyczne, jak i nomen omen fantazje autorów dystopijnych. Najczęściej jedną z rzeczy negatywnie spajających i dyscyplinujących społeczeństwa w historiach takich jak V jak Vendetta Alana Moore'a czy Paradyzja Janusza Zajdla jest uwewnętrzniony i silnie zracjonalizowany brak jakiejkolwiek nadziei na zmiany.
Właśnie w tym zawieszeniu broni ze strony jednostki tkwi siła tego, kto próbuje nad nią zapanować. Okazuje się, że całe zaplecze technologiczne aparatu kontroli oraz związane z nim zasoby ludzkie są jedynie energią napędzającą o wiele potężniejszą i bardziej misterną machinę, ludzką fantazję na temat tyranii, jej wszechobecności i wyższości. Maszyna wyobraźni, jeśli odpowiednio się ją rozpędzi, wyjałowi w ludzkich umysłach pojęcia takie jak zmiana, opór, atak, zrównując je z czczym wysiłkiem i bezsensem. Dyktatorem jest wtedy ten, kto obejmuje najwyższe stanowiska w gmachach ludzkich umysłów. To najpierw tam buduje się posterunki policji, ogłasza godzinę policyjną, straszy więzieniem lub śmiercią. Realne stanowiska i możliwości są wtedy po prostu naturalnym przedłużeniem władzy sprawowanej w uniwersum ludzkich myśli, lęków, koszmarów i fantazji. Tak skonstruowane podwójne rządy są istotą dyktatury, również tej, która pożera świat niekończącej się opowieści. Po pokonaniu Gmorka Atreju dalej poszukuje ratunku dla fantazji. Widząc rozpadający się świat, postanawia sprawdzić, czy ocalał pałac cesarzowej. Na miejscu dowiaduje się, że tylko ludzkie dziecko, czytelnik, jest w stanie uratować krainę fantazji. W tym momencie pełnię uzyskuje motyw odbiorcy, który staje się bohaterem poznawanej opowieści. Kultura okazuje się kolejną rzeczą, której tak naprawdę nie da się przyglądać bez zaangażowania. Jeśli z nią obcujemy, automatycznie czyni to coś z naszym wnętrzem, a sprawę różnicuje jedynie stopień, w jakim jesteśmy tego faktu świadomi. Bastian w to nie dowierza, ponieważ nie wierzy w samego siebie. Jak stwierdza cesarzowa, nie rozumie, że jest jedynym, który może to zatrzymać. Nie może sobie wyobrazić, że jeden mały chłopiec może być tak ważny. Czytelnik lub odbiorca innego medium nie jest tylko obserwatorem i biorcą. Od istnienia krainy fantazji w jakimś stopniu zależy kształt życia młodego Bastiana i vice versa. Sposobem na uratowanie jej okazuje się nadanie nowego imienia cesarzowej, a więc w wymiarze symbolicznym świat ratuje nasz twórczy wkład, choćby najmniejszy. Po uratowaniu w ten sposób krainy cesarzowa pyta Bastiana, czego sobie życzysz? Nie wiem. W takim razie nigdy już nie będzie fantazji. Historia pokazuje w ten sposób, że bezczynność oraz brak rozeznania tego, czego pragniemy, również prowadzi do pustki, do tego, że w pewnym sensie świat nie staje się na nowo. Patrząc z tej perspektywy, każda książka, czy szerzej opowieść, jeśli potraktujemy ją poważnie, zaangażujemy się w jej przeżywanie, może okazać się czymś odmieniającym nas i nasze życie. I warto na to patrzeć również przez pryzmat tego, jak zmienia się kultura. Dziś żyjemy w kulturze remiksu i błyskawicznego dostępu do treści. Gorzko można podsumować ją niesławnymi słowami reżysera Tomasza Bagińskiego.
Widownia się zmienia, wszystko się zmienia. Widzę bardzo duże przyspieszenie procesów, które opisywał Jacek Dukaj w książce Po piśmie, gdzie odrywanie się od ciągów przyczynowo-skutkowych, odrywanie się od narracji liniowej, odrywanie się od narracji typowo książkowej. Jak się patrzy na to, kto ogląda seriale, to im młodsi widzowie, tym logika intrygi jest mniej istotna. Pytanie, a co jest istotniejsze? Czyste emocje. Goły miks emocjonalny, bo to są już ludzie wychowani na TikToku, na YouTubie, którzy skaczą z jednego filmiku na drugi. Coraz częściej można dostrzec filmy i seriale, które nie posiadają fabuły, lecz przykładowo gotowy, wynikający z gatunku lub przynależności do marki setting, do którego scenarzyści jedynie wrzucają pojedyncze motywy wykalkulowane na pobudzenie układu nerwowego odbiorcy. Szybka akcja, coś wzruszającego, coś obrzydliwego, coś z podtekstem. Historie te są jedynie wypełniaczem czasu, o tyle niebezpiecznym, że często stylizowane są na mające nam dać coś głębszego do przekazania. Potencjalna głębia konfliktów, motywów i przemyśleń zostaje jednak uwięziona i skompresowana do najprostszych, najlepiej przyswajalnych form oraz do bezpiecznych, utartych schematów i chwytliwych skojarzeń. Prościej jest dziś wypełnić opowieść fanserwisem i w ten sposób niskokalorycznie wzbudzić w odbiorcy wzruszenie i sentyment, niż sumiennie rozpisać historię, która będzie taki stan krok po kroku konsekwentnie budowała w odbiorcy i to nie wyłącznie po to, by go po prostu odczuł, ale również i po to, by coś z tym stanem zrobił, czegoś się dzięki temu nauczył. I oczywiście również dziś tworzone są głębokie, porywające opowieści, które potrafią wnieść budujący wkład w przeżywającego je odbiorcę. Sęk w tym, że obok nich istnieje bardzo dużo kulturowego szumu, zaplanowanego jedynie na pobudzenie nas do konsumpcji mediów i który może nawet jako pierwszy przebijać się do naszej percepcji. Dlatego, dostrzegając, jak głęboki wpływ opowieści mogą mieć na formowanie postaw, zwłaszcza w przypadku dzieci, tym ważniejsze jest przykładać uwagę do tego, jakimi opowieściami się karmimy. Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.